<clears throat> To tak króciusieńkim słowem wstępu. Za półtorej godziny wyjeżdżamy na event. Na event, gdzie ma być drift. Na event, gdzie ma być drift i najprawdopodobniej to, co widzicie za szybą. Nastawialiśmy się na dym, pisk, w ogóle efekt wow, a najprawdopodobniej przywita nas właśnie taka pogoda. Żadna prognoza pogody, ale to żadna nie przewiduje poprawy w dzisiejszym dniu. Ewentualnie jutro. Także zapowiada się super dzień, super przygoda. Chyba skorzystam z tego, że troszkę przestało lać. Zaczyna bardziej lać. Zaczyna bardziej lać. Dobra, widzimy się za chwilę. O, i jadą. Tam jedź. Tam jedź.
Tam jadę!
Tam jedź. Uważaj na płot! Dość!
Było wyliczone.
Hejo.
Wyraz twarzy, jak zobaczyłem, to wiedziałem, że jeszcze pojechać te 10 cm.
Padało, no właśnie.
Ale tu masz jeszcze 5 centymetrów.
Wyliczone. Dzień dobry. No i o to chodzi. Kurwa, muszę cofnąć.
No i szybkie zakupki potrzebne.
Zapach weekendu.
Zapach weekendu. Czekamy teraz tylko na Ubera. Najbardziej potrzebna rzecz. Już biorę. Już biorę.
No jak?
No to wy się tam pakujcie. Ten teges. Hej. No i dobra, my po małych przebojach już wyruszyliśmy. Myślę, że na 10 zdążymy.
No jest 10.
Jesteśmy pełni nadziei, wiary i miłości. Także szybkie śniadanko, kończymy i widzimy się już tam na miejscu.
No,
Pyszne na wynos.
Trasie, ale pogodowe.
No i dotarliśmy. Pogoda jest bardzo zachęcająca. Jest o dużo mniej ludzi niż wtedy, co nie? Myślicie, że to przez pogodę?
Niemożliwe.
Kasujemy się i jedziemy szukać miejsca parkingowego.
kurwa. O, nie ma żadnego wolnego. Czemu nie ma?
Owdziej się, owdziej. Bierzemy wszystkie nam potrzebne rzeczy, aparaty i tego typu sprawy. Idziemy ogarnąć bilety, wejściówki, akredytację Roberta i idziemy zobaczyć, jak to tam wszystko wygląda.
Domluvené, že máš víc lístků, nebo máš akreditaci pro sebe? Ty dostaneš jiný pásek a
My inny. O.
Nagram szybko wam troszkę przebitek, co tutaj dzisiaj będzie latać bokiem.
Depo on the beat.
Nie ma co ukryć, pogoda fatalna, o, cały czas spiny. Przynajmniej samochody się nie męczą, te słabsze. No szkoda, szkoda. Byłoby co oglądać przy tych Nissanach. Może się jeszcze rozpogodzi, może jutro będzie trochę lepsza pogoda. Połączymy się z naszymi gąskami. Halo, halo, gąski, gąski, halo. Nie mokniecie tam gąski za bardzo, halo, halo. Pada tam u was? Jak tam u was z pogodą?
No powiem ci, jest słonecznie, wyciągamy leżaki i będziemy się opalać.
Jak dziewczęta pogoda? Jak wam siada? A co wy tam macie za trunek?
Cudownie.
<laughs> To ja już wiem, czemu one tak mokną z miłą chęcią.
Zgrzewający.
One na wspomagaczu jadą. Nawet ich nie przeczepię. <laughs> No i troszeczkę coś przestaje nam tutaj ten deszczyk padać, więc jest coraz lepiej, ale dalej jest taka mrzaweczka. Raczej nie spodziewamy się dzisiaj innej pogody niż ta, którą aktualnie widzicie. Poczekamy, może coś akurat. Troszkę słońca wyjdzie, troszkę przeschnie trasa. Zobaczymy. Idziemy chyba zaraz po parasol.
No i zostawiamy samego Roberta na placu boju. My idziemy się trochę osuszyć, napoić, bo jesteśmy spragnieni. Jak? Jesteście chociaż trochę suche?
Gdzieś pewnie tak.
Wy tylko narzekacie. Ja nie wiem. Jednak zrobiliśmy sobie troszkę dłuższą przerwę. Robert cały zmarznięty, zaniepokojony całą sytuacją.
Minęły 3 godziny tylko, a ja mam 3000 zdjęć.
No, 1000 na godzinę. Patrz, jaki super przelicznik.
Ostatnio na cały dzień było 1500 zdjęć.
Będziesz zdjęcia jeszcze robił, co?
<laughs> Ale widać, że masz taką właśnie minę, jakbyś chciał coś wycisnąć.
Ja już wyciskam, nie widzi?
<laughs> A to doniczki są, uważaj. Żebyś tam czegoś nie zasadził.
Dobrze, w sam raz nawóz od razu.
Idziemy jeszcze popatrzeć, co tam na placu boju się dzieje. Uhu. No i tak, trzeba było się przebrać, bo już naprawdę było mega zimno, mega mokro i wracamy z powrotem tam, na trasę. Pomimo średniej pogody coraz więcej osób się schodzi, robi się to coraz bardziej widowiskowe. I sam deszcz też coraz mniej pada, także wszystko idzie w dobrą stronę.
Aha, fajnie, włączyłem nagrywanie. O, tam to też mi proszę włączyć lampę. O, i to by było na tyle z nagrywek. Widzimy się już w naszym apartamencie.
Apartamencie!
Także widzimy się za chwilę. No i zrobimy małe oprowadzenie. Jest różnica od tego miejsca, gdzie ostatnio spaliśmy. No waruneczki są tutaj dużo lepsze niż te, które ostatnio mieliśmy w Krakowie. I właśnie wrzucam wam przebitki tym, którzy tego nie widzieli. Nagrać tę historię. Pani nam powiedziała, że nie ma telewizora. No faktycznie go nie ma. Drzwi wyglądają tak, ale...
Ale tam ktoś dostał okres.
Iza, jest normalny prysznic. UGHC.
Pierwszy dzień, sobota, 6400 zdjęć. Będę to przeglądał przez tydzień.
No co, zaczynasz już? Bierzesz laptopa, już przeglądasz, czy co? Czy jak?
Pewnie.
Ale najpierw trzeba tego bydloka tutaj wlać.
Kolejny zakup w ekipie alkomat. Obowiązkowo. To jest kurwa podstawa.
A w ogóle nigdy takiego tematu nie było, co nie?
No bo pojawiłem się ja, jest alkohol, nie?
Ty mówisz tak, jak przed tobą, jakbym był abstynentem, co? <laughs> Ale tak. Myślę, że tak. Alkomat to jest kolejna rzecz, którą trzeba kupić. Ja pierdzielę. Nie no, musiałem się specjalnie wybrać na driftowanie do Czech, żeby kupić taki kufel i to najlepsze. Nie kupiłem go w Czechach, tylko w Polsce. Żeby go zabrać do Czech i go otworzyć. Kurwa!